Było kilka materiałów o innych elementach samochodu. Teraz przyszedł czas na silnik. Jak powiedział Roosevelt, rób co możesz, tam gdzie jesteś i z tego co masz, a o resztę się nie martw. I tak jest z tym silnikiem. Niewysilone jeden osiem i dziewięćdziesiąt koni mechanicznych. W sumie to tysiąc siedemset osiemdziesiąt jeden centymetrów, więc wchodzi w kategorię ubezpieczenia poniżej jeden osiem litra. Silnik pochodzi z ery zmierzchu gaźników z roku dziewięćdziesiątego. Z powodu norm emisji spalin zastąpiły je układy wtryskowe. W tym przypadku mamy do czynienia z wtryskiem mechanicznym. W czasach montażu najbardziej prymitywnych instalacji gazowych urządzenie owiane złą sławą. Jednak czas pokazał, że o ile właśnie ktoś nie zepsuje tego układu niewłaściwym montażem L P G, to jest ono praktycznie bezawaryjne. Poza tym, że tutaj pozwoliło wygenerować dziewięćdziesiąt koni mechanicznych o bardzo przyjemnej do prowadzenia charakterystyce, to jeszcze odwdzięcza się niewielkim zużyciem paliwa. Ja akurat głównie jeżdżę nim po autostradzie, a jazda miejska takich dziesięć, maksymalnie dwadzieścia procent mojego przebiegu. W takich warunkach przy prędkości sto do stu dziesięciu kilometrów na godzinę udaje się osiągnąć spalanie na poziomie sześć i trzy dziesiąte litra na sto kilometrów. Co ciekawe, zimą w temperaturach poniżej zera automatycznie zwiększa się to o jakieś pół litra na sto kilometrów. No, natomiast moje przebiegi w mieście są tak małe, że nie udało się ustalić spalania. A jak ustalałem spalanie? Na dystansie około dziesięciu tysięcy kilometrów od tankowania do tankowania, więc wydaje mi się, że jest to dosyć dokładne. Jak widać, silnik jest umieszczony wzdłużnie, za nim znajduje się skrzynia biegów. Akurat w tym egzemplarzu jest to pięciobiegowa skrzynia o dość długich przełożeniach, także dość przyjemnie się tym jeździ po autostradzie. Jak widać, tutaj mamy też bardzo dużo miejsca w komorze silnikowej. Właściwie wieje pustką, szczególnie z tej strony, z tamtej już bardziej upchnięte, bo Audi przewidziało także większe jednostki napędowe. No, jak widać, tam pojawiają się po trzydziestu latach, bo samochód jest z dziewięćdziesiątego roku, niewielkie jakieś takie zapocenia, trochę ślady oleju na tym silniku, ale nie są to poważne wycieki. Nic z niego nie kapie na ziemię. Tym bardziej, że raczej jest to, raczej jest to stan naturalny tego silnika, bo ja go nie myłem i pewnie przede mną też nikt go nie mył, bo raczej nie był to samochód szykowany do sprzedaży.
Z małych ciekawostek, jakie znalazłem, to fabryczna osłona chłodnicy. Ta fabryczna osłona chłodnicy to wygląda w ten sposób. To jest kawałek gumy z takimi e, zatrzaskami. To jest dolna część. Ma to w sumie dwie części, więc sobie można zimą regulować stopień, e, jak bardzo chcemy dogrzewać silnik. Chociaż w tym egzemplarzu ja nie zauważyłem, że był jakiś kłopot z tym silnikiem, jeśli chodzi o temperaturę i w sumie i z tą osłoną, i bez osłony to trzyma prawidłowo. Na początku mieliśmy uruchomienie silnika, jak było widać, równo pracuje, także ten demoniczny wtrysk działa sobie bardzo dobrze i nie falują obroty ani na zimnym, ani na ciepłym. A jeśli chodzi o przyspieszanie, to w opisie dam link do filmiku, jak to się rozpędza, także będzie sobie można zobaczyć i samemu ocenić. No, można dodać, że ten egzemplarz jest wyposażony tam we wspomaganie kierownicy. No, hamulce też ze wspomaganiem wiadomo, klimy nie ma. Co do prędkości maksymalnej, bo może ktoś będzie ciekawy, to dane katalogowe podają, że to ma być sto osiemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. No, żeby to jakoś poprawnie politycznie ująć, to może powiem tyle, że jakoś nie miałem za bardzo potrzeby dokładania się do nowego Polskiego Ładu i nie, nie napędzałem się do tej prędkości. Także chyba wszystkim można polecić jazdę zgodną z przepisami.